Witam serdecznie na kanale Picasso, Humankind. No i tutaj mamy taki dylemat, jak z tymi wojnami prewencyjnymi zrobić, żeby nasi sąsiedzi za bardzo się nie rozwinęli, co nam pomoże po prostu wygrać tą rozgrywkę. No więc zaczynamy. Więc tak, no tutaj przy założeniu, że mamy przewagę liczebną, ja wam pokażę tutaj na zasadzie tutaj czterech wojen, trzech właściwie wojen i czwartą będę rozpoczynał. Mianowicie mamy tutaj taką wojnę prewencyjną. Stan wojny jest taki, że kradzież ludu niezależnego, zajęcie terytorium przy granicy. Oni mają przewagę. Narobili sobie tych nastrojów dosyć wysoko. Ja od połowy, jak zaczynaliśmy, to było po połowie. Ja cały czas tracę za wypowiedzenie nieusprawiedliwionej wojny i bliskość jego atakujących. No i mogę się poddać, cały czas mi idzie w dół, minus 4 cały czas. Ja tutaj przede wszystkim, co tutaj robię, no to przede wszystkim oblegam ten Aszur i obym <laughs> dał radę po prostu go tam zająć. W tym czasie biorę i jak tutaj widzicie, przejmuję te stanowiska tutaj i tutaj idę do następnego tutaj, żeby po prostu ograniczyć przede wszystkim ekspansję tegoż plemienia, bo jak się za bardzo się rozrośnie, no to wtedy no, nie będę miał szans, ponieważ prowadzę na wszystkich czterech praktycznie frontach tutaj batalię, no to mam trochę przegwizdane. No zobaczmy, jak tutaj w Memphis też mam troszeczkę więcej nastrojów, ale przede wszystkim chodzi mi o to, żeby powstrzymać jak najdłużej ich rozwój. Przez to, że oblegam tak długo, to oni się nie mogą rozwijać, nie mogą tworzyć jednostek, a w międzyczasie ja jak najbardziej rozwijam swoje tutaj jednostki. Oczywiście sobie dokupię przy okazji też swoich tutaj łuczników, bo potrzebuję. No na więcej mnie na razie nie stać będzie, ale jeszcze jednego byśmy sobie stworzyli łucznika, bo trzeba, tak? Tutaj akurat to się tam zrobią te wszystkie rzeczy i ja od razu wskoczę sobie tam. A tutaj też mogę, o widzicie, tutaj przy okazji sobie też zrobię następny posterunek. Chodzi o to też, że po prostu tutaj muszę jakoś przeciwdziałać tym naszym... O, gościom. I tutaj też muszę jak najszybciej dojść, zablokować im po prostu rozwój. Ale przede wszystkim to muszę zacząć zamknąć im możliwość rozrostu. I ku temu muszę zacząć tutaj oblężenie. Żeby zacząć oblężenie, muszę tutaj wywołać wojnę, ponieważ parę razy już mnie napadli, więc mam tych tutaj roszczeń dosyć sporo, więc co jest za tym idzie, nastroje też rosną. Mogę w tym momencie, ponieważ wygrałem jedną znowu mogę albo teraz wypowiedzieć, albo później. Natomiast ja wypowiem najprawdopodobniej teraz. Raz, że bez tutaj takich, że tak powiem, zawirowań nie będę miał obciążony już żadnymi tutaj rzeczami. Druga sprawa, że oni jeszcze w tym momencie nie mają konnicy tutaj, a także nie mają konnych zastępów, co jest bardzo dużym udogodnieniem dla mnie, z tego względu, że no, ja nie mam koni w ogóle w tym momencie. Nie mam nawet dostępu do koni, więc w tym momencie, jeżeli ja zacznę tutaj obleganie, tak, w tym momencie nie dość, że blokuję im rozwój, to jeszcze blokuję im też możliwość no, podjęcia równiejszej ze mną walki, z tego względu, że <laughs> mieliby tą konnicę, prawda, gdzie ta frakcja po prostu no, jest nastawiona przede wszystkim na konnicę. No to są Mykeńczycy, a później w Hunów się zazwyczaj przemianowują, także trzeba ich jak najszybciej po prostu rozbroić. Oczywiście tutaj też tych łuczników będziemy chcieli no, dopaść z tego względu, że to jest ich w tym momencie najsilniejsza chyba, co widziałem, jednostka. No my mamy coraz mniej tych naszych <laughs> goniących, także zwiadowców. No, co niektórzy są bardzo, bardzo, bardzo tutaj już, że tak powiem, obezwładnieni. No i mogą przegrać. No, każda potyczka jest na naszą niekorzyść i to jest ból. Oczywiście my możemy sobie pododawać tutaj do naszych tych włości dodatkowych ludków i najprawdopodobniej to zrobimy. Jednakże w tym momencie nasza przewaga jest prosta. Póki Póki mamy więcej ludków, to możemy w tym momencie lepiej prowadzić bitwę. Oczywiście też tutaj te akady, te wszystkie będą powstawać, no bo muszą powstawać. Zresztą będziemy chcieli z nimi podpisywać różne rodzaje to przekupstwa albo coś w tym rodzaju, jak tutaj widzicie. Natomiast no, te bitwy prewencyjne są bardzo ważne. O ile z tymi jednostkami w tym momencie jeszcze nie mamy żadnych szans, no to tutaj z tymi mniejszymi jak najbardziej mamy. I tutaj akurat w tym momencie no to przydałyby nam się te bitwy ręczne. No zakończmy to rozmieszczanie tutaj oczywiście, no tak, no przecież no, musiał tutaj wejść, nie? No ale no cóż, będziemy musieli jakoś to przełknąć. Nawet gorycz porażki ewentualnie. Ważne jest to, że dopadliśmy jego jednostkę. I w tym momencie... Aha, tędy też mogłem. Oj, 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 oj. No dobra. Tak czy inaczej, no musimy tutaj powalczyć trochę. No, nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby tam go atakować. Możemy jakoś inaczej tam dojść. Czekajcie, zróbmy tak. Podejdziemy tutaj. Ważne jest to, żeby wyłapać ich wszystkie jednostki, żeby ograniczyć im jednostek bojowych jak najbardziej. A co to nam daje? To nam daje dwie rzeczy. O, tutaj jeszcze od razu będziemy mogli wygrać. Przejęliśmy punkt. Dość ważny, ale to najważniejsze jest to, że my tutaj przede wszystkim zniszczymy tą jednostkę. Oczywiście to nam daje dodatkowe punkty tutaj. O tak, no dobra. Dodatkowe tutaj punkty wojny. Stan wojny, tu widzicie, nie ma co tutaj. No, zaczynamy troszeczkę odstawać. Hetytów jesteśmy w stanie ich pokonać. My tutaj nie dość, że mamy słabsze wojska, to jeszcze no oblegamy, oblegamy, oblegamy. No, staramy się po prostu ich jak najbardziej zatrzymać. Nawet jak mamy nieznaczną ilość tutaj niższą, no to jesteśmy w stanie zatrzymać ich ekspansję. I po to to robimy te wojny, żeby po prostu, widzicie, to praktycznie tracimy na tych bitwach. Możemy nawet przegrać te wojny. Ważne jest to, że ich rozwój będzie zahamowany. A my się w tym czasie szybko rozwijamy. Jak widzicie, to nasze państwo zaczyna być coraz większe. Już mamy dwa miasta, a jedno możemy sobie powiększyć, prawda? No, tutaj też zabieramy tu teren, temu miastu zabieramy teren, to przestaje już się rozwijać ci Mykeńczycy. Będziemy tutaj te jednostki, postaramy się ich niwelować, o ile nas nie dopadną po prostu te neutralne jednostki, bo one tutaj gdzieś łażą wszędzie i tak dalej, nas ganiają tutaj po całej planszy, a my na razie nie mamy z nimi szans. A co za tym idzie? Aha, tutaj tych... No to po prostu no, musimy jakoś to przewalczyć. No najlepiej po prostu tutaj też wziąć i podorzucać sobie te jednostki, które są słabsze, bądź też mają mniej szans i po prostu je podorzucać do miast, które właśnie w ten sposób możemy sobie powiększyć. Co za tym idzie, tutaj mamy większe pole do popisu. A oczywiście dobrze by było też poprzyłączać, ale nie do końca tak szybko, bo tutaj te dodatkowe, powiedzmy, dzielnice rzemieślnicze powrzucać sobie, żeby mieć też przewagę, że tak powiem, ekonomiczną. A co za tym idzie, te wszystkie działania nasze dają nam po prostu przewagę nad pozostałymi, powiedzmy, nacjami. A tutaj, jak widzicie, no, mamy przewagę, więc możemy długo oblegać. Tu będziemy oblegać, aż po prostu wyginą tutaj te jednostki. Ich tam jest dwie jeszcze jednostki, 9 tur. Nie ma sprawy, będziemy oblegać dotąd, dokąd się da. Przede wszystkim też musimy wyniszczyć tutaj te jednostki, które nam tutaj łażą po tych terytoriach. No i odłączyć te co najmniej dwie jeszcze posterunki, jak się tylko da. A jak się nie da, no to trudno. Dobrze by było też ten centrum administracyjne im odłączyć i to jak najszybciej. Z tego względu, że tutaj mogą nam jeszcze trochę nabruździć. A my tutaj mamy coraz słabsze te jednostki, bo tutaj jest po wielu walkach. A te wojny na czterech frontach niestety są troszeczkę dla nas wyniszczające pod względem jednostek, ale są bardzo ważne pod względem tutaj wygrania tej walki. Ja tutaj mam, nie dość, że mam 10 nacji, to jeszcze mam wyższy poziom od poprzedniej rozgrywki, także jesteśmy tutaj troszeczkę na trudniejszym terenie. Starałem się po prostu troszeczkę bardziej sobie utrudnić życie tutaj, żeby ta rozgrywka była ciekawsza. Natomiast tak jak mówię, pod tym względem, że nie miałem tam za bardzo wyborów już później z tego względu, że dłużej byłem w neolicie i te tutaj jednostki specjalne są dosyć późno, no to jedną z ważniejszych tutaj naszych nauk, wszystkim działania wojenne.
Tutaj będziemy mogli łączyć jednostki jako wsparcie i to jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebne i jedno z najpotrzebniejszych. Oprócz już tutaj tego, że koło musimy wymyślić, a które będzie w następnej kolejności. Także tutaj tych włóczników także nam się przyda przeciwko tym rydwanom, bo rydwany nas będą tak ciachać, że głowa boli. Musimy się przeciwstawić temu, a najlepiej po prostu je sobie kupić od niezależnych państw, ale to już w następnym odcinku. No i cóż, o co tu chodzi przede wszystkim? O to chodzi, żeby powstrzymać po prostu te wszystkie nacje, żeby nam się nie rozwijały. Dlatego nawet jeżeli przegramy daną wojnę, to roszczenia, które będą mieli, będą dosyć małe, niskie, z tego względu, że no, to my jednak zagarniamy te wszystkie włości, o które im chodzi. Te kradzieże ludów, oni już w tym momencie nie mogą, a ponieważ to zrobiliśmy przed wojną, po prostu nie mogą tych roszczeń wrzucić. I to też jest odpowiednia sprawa, żeby wrzucać te roszczenia, zaczynać wojnę, zanim oni wrzucą te roszczenia. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli oni nie wrzucą tych roszczeń, to nie mogą się starać o na przykład o nasze tereny i tak dalej. Oni, jeżeli wygrają, no to mogą mieć dodatkowe punkty, że po prostu że mogą więcej terytorium nam zabrać. Natomiast jeżeli my przejmiemy im miasta i tak dalej, no to nie odpowiednio wcześnie. To powinni mieć oni negatywne punkty i w tym momencie, jak już nie mają ani miast, ani swoich powiedzmy jednostek, no to jest unicestwienie całej nacji. A co za tym idzie, będzie nasza wygrana. Nawet jeżeli tutaj początkowo wydaje się, że mamy przegrane. Ale to już jest sprawa, tym się nie należy przejmować. Należy się przejmować, jeżeli za dużo jednostek gdzieś tam powychodzi i my ich nie widzimy w tym momencie. Albo nie daj Boże, w późniejszym czasie są gdzieś na morzu i gdzieś są zagubieni, a my ich będziemy szukać, no to na początku trzeba ich po prostu nie wypuścić. W momencie, jeżeli te cztery bitwy, nawet jeżeli pójdziemy na rozejm i po prostu a powiedzmy z jedną, z dwoma cywilizacjami dojdziemy do porozumienia i ugodowo zakończymy bitwę, to my już będziemy mieli taką przewagę i naukową, i ekonomiczną, że już nas nie powinni dla nas stanowić żadnego zagrożenia. A tak jak mówię, no teraz to zagrożeniem dla nas są takie nawet dwa oddziały, tak w późniejszym czasie już nawet uzbrojeni po zęby nie będą dla nas żadną konkurencją, z tego względu, że my już będziemy odlotowo, kurczę, do przodu się tutaj, że tak powiem, zachowywać jako namiestnicy całego kontynentu. No i jak widzicie, tutaj ograniczamy im bardzo, bardzo, bardzo włości. Tutaj pousuwaliśmy, o zobaczcie, tutaj w tym momencie tutaj widać, że tu było miasteczko i zostało usunięte. Oczywiście my tam dojdziemy sobie i tam sobie zrobimy jakieś miasteczko też oprócz tego, ale nie w tej turze, ani w następnej. Natomiast tutaj już jesteśmy gotowi, że będziemy tutaj następne miasto, posterunek zakładać. To już będzie nasz posterunek, gdzie będziemy mogli sobie tutaj to wszystko zajmować. Tak samo tutaj te wszystkie mieściny i tak dalej możemy przejmować, jak to się mówi, prawem <laughs> najemcy. A no dobra, no to chyba tyle w tym temacie. Taka wojna prewencyjna jest bardzo dobra i skuteczna. A nawet jak w późniejszych będziecie etapach i zobaczycie, że po prostu jakaś nacja się za bardzo rozwija, no to warto taką bitwę prewencyjną zrobić z tego względu, żeby chociaż ograniczyć ich moce produkcyjne. No ale trzeba się też dobrze namyślić, czy macie w ogóle szansę po prostu wziąć i zawalczyć w taką wojnę, bo trzeba wziąć pod uwagę, że trzeba mieć tutaj przewagę przede wszystkim militarną. Do usłyszenia, do następnego razu. Fajnie, że byliście, fajnie, że oglądaliście. No i mam nadzieję, że spotkamy się znowu.